Wejście do hotelu. Tutaj jest od razu przystanek. Spokojnie możecie sobie jechać gdzie chcecie. Tak to wygląda. Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Zaraz wam pokażę pokój, w którym byłem, kiedy przyjechałem na jedną noc do Londynu. Jestem w Dorsett. Dostałem pokój trzy cztery dwa, trzysta czterdzieści dwa. Patrzymy, jak wygląda tutaj pokój. No bardzo ładny, powiem wam. E, no ładnie to wszystko wygląda. Jest zestaw powitalny. Czajnik. Widzę, że wygodny. Tak stawiam. Wygodny fotel z biurko, więc tutaj sobie coś pewnie popiszę. Telewizor. Duże łóżko. Bardzo ładne są te lampy. Naprawdę. Podobają mi się. Już jest szósta dwadzieścia trzy. Jaki mam widok? Zobaczymy. Czekajcie, tutaj zobaczymy. Uuu, powiem wam, wewnętrzne okno. No to to wygląda kijowo. Mogę sobie popatrzeć na pozostałych gości. Tapeta bardzo ładna. Taka azjatycka w ogóle. No wystrój jest po prostu bardzo ładny. Przynajmniej mi się podoba. Ale ta tapeta świetna. Naprawdę. No oprócz tego widoku za okna. Więc widać, jak będziecie tutaj chcieli rezerwować, to może wpiszcie, jeżeli będziecie mieli taką możliwość, że nie chcecie od wewnętrznego czy od wewnętrznej strony mieć. Co my tu mamy? Ok, jest woda. Tu mamy kieliszki. Ok, zobaczymy jeszcze łazienkę. A tutaj jeszcze szafa. Ok, tu mamy szafę. Jest żelazko. Deska do prasowania, safe. Jest bardzo fajnie. Jeszcze nie widziałem łazienki. O, bardzo ładna. No, powiem wam, że mi się wszystko podoba oprócz tego widoku z okna. A poza tym super sprawa. Śniadanko. Tak jest menu. Ja wziąłem American Waffles. W takim hotelu spędziłem jedną noc. Umiejscowienie bardzo ładne.
Hotel okazał się bardzo wygodny, śniadanie dzisiaj przepyszne, jedynie to okno, ale jeśli się tu przyjeżdża na chwilę albo tylko żeby wieczorem pójść spać, to zasłony były na tyle szczelne, że po prostu się zasłaniacie i macie spokój. Jedynie no, problem, rano musicie sobie ustawić budzik, bo nie wiadomo, która jest godzina, nawet jeżeli tu by było bardzo słonecznie, to i tak tego nie zobaczycie, bo właśnie jesteście od wewnętrznej strony. Ale sam, sam hotel, ale przede wszystkim umiejscowienie jego, no duży plus, naprawdę duży plus. Blisko tutaj i do Hyde Parku, do Notting Hill, generalnie wszędzie do stacji metra też, więc jakby co, polecam. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.